W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z dwoma ostatecznymi bossami. Zarówno z tym z podziemi, jak i na ziemi. Otrzemy się o możliwość skończenia gry, jak i przebudzimy ostatnią część artefaktu. Ja jestem Szymek, zapraszam do oglądania. Jesteśmy po reklamach i kontynuujemy. Cześć wszystkim. <laughs> No. Są otwarte drzwi. Timmy już pewnie poszedł i zobaczymy go pewnie przy bossie. Tak bym zgadywał. Nie wiem, tutaj już jest lekko, no, myślę, że jest lekko niebezpiecznie. Pamiętam, że było strasznie dużo demonów po drodze. Coś ciekawego? Nie. Więc no, lepiej uważać, być w gotowości. Jakbyśmy coś zobaczyli, zawsze można przykucnąć. No jak na razie sprintem lecimy, widać, że tu nic nie ma, wszystko jest w porządku. Chyba. Lawa? To już są te klimaty? Jo. Slafitowe szkielety. Szkielety? Szkielety, no. Trochę mnie to zdziwiło, bo żebra są, jakby to nazwać, stałe. Jakby były z mięśniami. Myślałem, że to normalni ludzie. To dopiero byłoby dziwna śmierć. Ale w sumie nigdy nie widzieliśmy slafitowego człowieka, chyba. Zawsze były szkielet. To jest to ciekawe. Czy jak ja tu wejdę, to się coś stanie? Nie wiem. Pewnie tak? Ale lepiej nie. <laughs> Dobra, jak na razie jest wszystko w porządku. Coś dziwnie pyka, ale to pewnie to. Fajne, że nawet to ma dźwięk. Słuchajcie. A? Jest. O, ho, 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 ho. Przed tym się tak łatwo nie ukryjemy. Co prawda mamy złocony krzyż, ale złocenie nic nie działa. Ale zawsze... Używaj, Stefan! Dobra, trzy powinny styknąć. Raz. Musi się zapalić, odpalić i tak dalej. Aj, dostaliśmy. Ale spokojnie, zaraz dostaniemy od niego paskudny pancerz zapasowy. Dokładnie. I teraz takie... Ue! Dokładnie. <laughs> Dobra. Demony chyba nigdy nie są same w jaskiniach. No, coś tam słyszę chyba. Chociaż przed demonami chyba nie warto się nawet ukrywać. Ale teraz naprawdę, ten teges, co mamy w prawej ręce, robi taką robotę, że jakbyśmy go nie mieli, no to bylibyśmy w dupie. Ciekaw jestem. Ja pierdzielę! Timmy? Timmy? O kurde! I on z nami normalnie idzie.
I to tyle z bycia cicho, co nie?
They're not like the others.
Ty, normalnie Timmy ich... Kocham gościa. On ich masakruje. Nie, nie, to coś się zmieniło się. Przecież to... Wystarczyło krzyżykiem przełożyć, zrobić puf, puf, jak Krzysiu i elo. Dobra, dajmy na maksa, żebyśmy mieli pancerze. Ja coś czuję, że ta gra po prostu nas pasie tymi pancerzami, bo później się przydadzą. Znowu Timmy gdzieś zniknął. Oj.
So many bodies.
Oj. A tutaj już bez, widzę, selafitu. Okej, okej, alright. I say alright. <laughs> Oj. Dobra, tu już... O, lina zawsze się przyda. Aha. Czyżby żeśmy szli do areny? Możliwe. Co on ma za pistolet, że tak, że one-shotuje? Też pomogę. Ty, sam się nawet wycofał Timmy. Przecież ma one shot, one kill. Ale musi strzelać nie w ścianę, tylko w demony. Ty, one przecież tu nie mogą wejść, bo nie mogą chyba kucać. Nie wiem, nie chcę sprawdzać. Podobnie przecież ostatnio było w Arku i się trochę na tym przejechałem. Dobra. Wow, no właśnie. Dobra, ja pierdziel. No widzicie, co tu się dzieje. Oj, Timmy, a może byś tak strzelił? <laughs> Ja poczułem się trochę pewnie, bo tu już jest jeden pancerz. Mamy full pancerzy, jak go weźmiemy. Kurde. To jest lewitujący demon. Ile ich tu w ogóle jest? No. I elo. W sumie tam jest jeszcze jeden. Ale coś... Nasza moc Boża na niego nie działa. Działa, uciekł, dobra. My oskurujemy tego jego ziomka. Elegancko. Nam nic on nie może zrobić, jak jesteśmy ten w animacji. Nie chcę do tego wchodzić, ale... Nie jest to, nie będzie to taktyczne, ale bardzo bym chciał. O, tak to można <laughs> powiedzieć. Jo pierdziele. Jest ciekawie, że teraz wchodzimy z Timim. Wcześniej, wiecie, szliśmy z Timim i tak dalej. Ty, to jest jakiś większy chyba. Albo nie, nie, taki sam. Nagle z nie wiadomo skąd pojawił się Kelvin i Virginia. Weszli z nami do tego, do Minecrafta. No wiecie, do tej kostki i nic.
What is this place?
Oj tak, tutaj tego było dużo. Po co Timmy zadaje pytanie, jak nigdy na żadne pytanie mu nie odpowiedziałem? To też śmieszne jest, że zapalniczka barwuje dym. <laughs> Ale pamiętam, że tutaj było tyle demonów. I stamtąd chyba jakoś przechodziliśmy, ale nie wiem, nie pamiętam. Pamiętam za to, co będzie na samym końcu i co będzie po tym końcu. To zobaczycie, nie chcę wam psuć zabawy.
This looks
Aha. O, kości też się przydadzą. No, na pancerz jakby co będzie. No naprawdę, z tego co pamiętam, teraz jesteśmy jeszcze na trudnym. Wtedy byliśmy na normalnym. I wtedy było trudno. A pamiętacie, a teraz się włączyły nagle, tak? <laughs> Na tryski prysznicowe? Super. Oj. Ej. Nie. To było zbyt śmieszne. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Dajmy znowu na pistolet, żebyśmy więcej widzieli. Z przodu i lecimy. O kurde, elegancko. Pamiętam, że było strasznie, ale to strasznie dużo demonów po drodze. Pewnie dlatego teraz jest ten Timmy. Ciekawe, gdzie jest jego stary, bo przecież get down, son. Oj. Oj, oj, oj. Krucyfiks w sumie by się przydał. No, tutaj jest ich masa. A ja się tam nie martwię o paskudne pancerze. Przecież tutaj wokół nas hasają i tak dalej. Ja ich obszarowo mogę brać? Moc Boża jest przepotężna. Patrzajcie, co tu się dzieje. Łup! No. I smażonko. Pięknie. Szkoda, że z demona nie można zrobić żadnej zupy. No, no, o. Dobra. Zmarnowałeś jeden paskudny pancerz? Będziesz na jego miejscu. Ile ich tu jest? Trzeba ich wziąć tak o. Łup. No. I teraz chyba można brać. No, pogroź sobie jeszcze raz, Stefan, i bierz. 3 zabrało. Nieźle. Specjalnie nie biorę tych... Oj, specjalnie nie biorę tych selafitowych pancerzy, ponieważ kojarzę, że one są mocniejsze niż te paskudne. Poza tym, no, w tych okolicznościach przyrody są bezdyskusyjnie rzadsze. Dobra, gdzie jest tamten, co wypadł? Bo ja jestem taki, że ten, jak coś wypadnie, to głupio to zmarnować, ale chyba za późno. Dobra, też pasowałoby z tego brać. No bo nie wiadomo, kiedy te demony znikną, tak jak to było, nie wiem, z kanibalami ostatnio, z kościami, wiecie, o co chodzi. Dobra. Tędy? Uuu, tu jest ich trochę. O, tu są kości. Dobra, kości też już mamy fulla. I moglibyśmy robić kościste pancerze, ale czy warto? Nie wiem, może będzie warto, jak jeszcze spotkamy jakieś kości. Ale jak na razie, szczerze mówiąc, to easy. To jest easy, szanowne państwo. Zero mutantów. O, tu już zaczyna... O! Ty. Teraz coś mnie wzięło. Czy ja mogę go rozwalić?
Nie, tylko to, co jest na nim. Znaczy, na czym on jest. Szkoda. Dobra, jeszcze raz pistolet. Pewnie się jakieś demony pokażą, ale... Chociaż w sumie wszystko dobrze, kurde, widać. Lawa jest i całe te... O! Coś się wczytało się. No, znowu <laughs> trzeba będzie dać na krucyfiksa. Krucyfiks! Łup! To jest spoko mniej więcej. O! No, trzeba będzie jednak ten pancerze robić. Najgorsze jest to, że są z kilku stron. Okej, okej. To jest ciekawe. Ej, on wszedł? On normalnie po tym chodzi. Normalnie demonowy Jesus. <laughs> Dobra. No, trochę ich tu jest. Pamiętam, że w cave'ach maksymalnie były, o kurde, 4 demony. Tu jest ich co najmniej z 5. A tam było ich chyba z 9 <laughs> wcześniej. No, trochę ich tu jest. A tak jakoś obszarowo wszystkich nie mogę zapalić, ale grunt zauważyłem, może nie tylko, nie zawsze działa, ale grunt to być w ruchu. No, i elegancko. Proszę cię tu tuszyć się dokładnie, dokładnie. No. I co, tyle? Już? Wystarczy? Nie, to już jest, to się robi już trochę nudno. Au? Ale też z drugiej strony, no... Demony z tego, co kojarzę, są strasznie odporne na wszystkie inne bronie, więc no... Krucyfiks to jest najfajniejsza rzecz i najbardziej skuteczna. Dobra, ej, a jakbyśmy tak poszli w głąb i od razu sprawili to, żeby nas zgoniła cała gromadka. Cała rodzinka. Oj, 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 niedobrze. Tu już chyba jest arena. Ile ich tu jest? Tak. To właśnie, żem zapamiętał. Że była wielka arena i było ich tutaj tak dużo, ale tego dużego demona nie widzę. To dobrze. Kurde. Było blisko. Pasowałoby coś zeżreć. Na przykład batonika. Mamy strasznie mało energii. To nam utrudnia kicanie. Tu jeszcze, o, żeby energia była. No i elegancko. Teraz można kicać. Idziemy dalej. Tam jest Timmy. No. On nam pomoże. Chyba. Co nie? Ja pierdzielę. No. I to się nazywa atak obszarowy.
Up. Gdzie ten Timmy? Odszedł. Nie, dobra, idziemy za nim. Możliwe, że te nasze późniejsze armory, apteczki pójdą za nami. I no, wszystko na to wskazuje. Trzeba trochę ich opóźnić. Zauważyłem właśnie, że jak demon się... Oj. Pali się, to on nie chce za nami podążać. Nie chce w ogóle się ruszać. Dobra. Wcześniej on tu był zawsze. Wcześniej on tu był i walczył z Timim, z tego co kojarzę. A już myślałem, że to jest sama muzyczka co z Megan. Na początku pasowałoby ich mniejszych rozwalić. Ty normalnie z Timmy z nim walczy. Zmutowanie. Też mu można trochę... O kurde, pomóc. Dobra, energii nie ma. Chyba nie... Ty, on też ich rozwala. Friendly fire normalnie. O, tutaj już kilka apteczek, znaczy kościstych, jak pancerzy jest. Chyba nie jest aż tak źle. Oj. Gdzie on jest? A to jest najciekawsze, że wiecie. Co się stało z Timim w ogóle? Ło! Zostaliśmy chyba sami. Widzieliście to? Dobra. Stefan? Widzieliście, co jest za nami? Znaczy przed nami i tak dalej. Aha, tutaj trzeba wziąć większe działa. Jakieś słabo ze strzałami. Mamy kuszę? Nie mamy kuszy. Nie wiem, gdzie jest kusza. Szkoda. Kusza by się przydała. Dobra. Zróbmy z tych naboi użytek w takim razie. Ale na początku trochę paskudnych pancerzy. Tak, wiecie, troszeczkę. No. Let's go. Ty, w sumie lampa nie jest potrzebna. Wyłączaj! No teraz mamy dwie ręce. Nie wiem, czy to na niego działa, jak jest tutaj. Poza tym? <laughs> Ja tu mogę nadal normalnie podejść? A Timmy tu jest i się skampił. Się. Słuchaj, ta. Jak nam się skończą pancerze, to jest po nas. Jak on nam jednym hitem zabrał połowę pancerzy, to przecież on nas przerobi na mielone. Nie dopuśćmy do tego, żebyśmy nie mieli pancerzy. O. Dobra.
Nie da oskurować, nie da! Uciekaj, Stefan! Obok! <laughs> O kurde, tego się nie spodziewałem. Dobra, to lecimy do kolejnego. Tu jest. I nic! No cóż, no. I się odsuwa się. Gdzie jest kolejny? Tu. Znowu nas atakuje? I zaraz się cofnie. Chyba. No. Gdzie jest kolejne truchło? Szybko, szybko, szybko. Ciekawe, czy te... Czyżby? Akurat nam się skończyła amunicja. Nie wiem. Ty! Siekiera. Nie. Szkoda. Shit, nie ma jeszcze tu jakiegoś truchełka i tak dalej? O kurde. Czekaj! Tam jeszcze może jakieś demony będą. Dobra. Rewolwer. Shit! Ładuj go! Nie wiem, czy da się tego uniknąć. Znowu koniec amunicji! Jest strasznie duży, ciężko go unikać. No, szczególnie to. Chociaż... Dobra, nie. I co? Dwa pancerze. Jak nic. Dwa pancerze. To było dobre, to było naprawdę dobre. 5! Lepiej. Szanuję tę grę w takim razie. Jest dobrze. Może jeszcze jakieś tych? Jakieś pancerze się tu znajdą się? Ja bym się nie obraził, przydałyby się trochę. No, chociaż był łaskaw poczekać na nas? Oczywiście, że nie. Ale ciekaw jestem, czy mogliśmy tu wejść. Zgaduję, że nie. Chyba nawet raz próbowałem.
O, i nagroda jest obfita. No. O, elegancko, elegancko, dziękuję, dziękuję bardzo. Jo. Trzeba było tędy wejść. Taki żarcik. <clears throat> Leki też się przydadzą. <clears throat> Kurde. Z początku było lepiej, bo nagrywam to prawie zaraz świeżo po tym, po naładowaniu kamery. I kurde, coś tam właśnie zjadłem, było lepiej z tą chrypką i teraz znowu jakby wracała. O. Ciekawe, czy znowu się tu zrespi Kelvin i Virginia. Chyba nie.
It's time.
Już pora. Let's go. Co, ktoś tu będzie? Czy nie?
No, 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 no!
No, nagle się zrespili, nie wiadomo skąd. Dziwne to. Okej, tego nie było. Znaczy...
15, 14, 13, 12, 12.
A, bo Timmy jest zmutowany. Podobnie chyba się działo z Pawtonami. Oho. Wcześniej to było zupełnie inne, nie było tego niebieskiego. Ale tak, to pamiętam. <laughs> Kelvin. O kurde.
I've seen this before. I saw it in a dream.
Aha, to był ten. Czciciele. Chyba tak. Ja pierdzielę. Ty, gdzie Timmy jest?
This was supposed to fix me. It's making me worse.
Lepsze to niż to, co jest za nami. Nie mów, że teraz będziemy spieprzać przed tym czymś. Virginia też się nie zmieniła. Kelvin dalej po prostu ten słowo pańskie będzie wygłaszał i tak dalej. I nie mów, że nagle się znajdziemy na powierzchni. Za tym czymś! Za tym czymś! No. I tego to się obawiam najbardziej, szczerze mówiąc.
Ja pierdzielę.
What did you see? What did you see? What was in the cube? What was in the...
Teraz mamy Timmy'ego po swojej stronie. Okej. A raczej mieliśmy. <laughs> O kurde! Właśnie w tym jest problem! Co on robi? To dlatego mieliśmy ten zastrzyk granatów, zastrzyk tego i tamtego. Ja pierdzielę. Coś czuję, że on będzie nas tak gonił. Bardzo chciałbym uciec mu jakoś na paralotni. To mogło być ciekawe. Ale może kiedyś. <laughs> Teraz załatwmy go po staroświecku. No. Przy okazji pozbyliśmy się bachorów. Elegancko, ty. A jakbyśmy tak do wody poszli? Ja pierdzielę, co on robi? Ale wiecie co? Te granaty chyba go... Zauważyłem, że on tak musi się lekko po nich otrząsnąć. Prawda to? Nie wiem! Nie trafiłem. O to chodzi, o to kurde właśnie chodzi! Do wody, szybko! Ja, jak on skacze! Dobra. A, czyżby się utopił się? Nie, to było zbyt proste. A może? Nie, idzie, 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 idzie. Jaki on jest szybki. Widzicie, ile nam życia zabrał? No, nie to nie. Teraz my jesteśmy w słabej sytuacji. On może na nas skoczyć, a my nic nie możemy <laughs> zrobić. Lekki przypał. Dobrze przynajmniej, że ten mutant poszedł, wyszedł i tak dalej. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Zróbmy wybuchowe strzały. To może go na chwilę spowolnić. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, C4, płyta główna, drut, taśma nie. Co tam jeszcze było? Dwie baterie. Let's go! To się może przydać. Jedna chyba bateria była. Muzyczka dobra. Dobra. Pancerze, pancerze, pancerze! Dobra. Teraz z niego wychodzi ten. Bliźniak. Okej. Aha, aha. Rozwalił nam się ten. Pasowałoby coś zjeść, żebyśmy mieli energię. I wypić też. Wybuchowe się skończyły. Teraz jeszcze można zrobić na szybko, żeby później ich nie robić. Tych nie możemy. Tych też mamy trzy. Tych mamy dużo. Raz, dwa, trzy, cztery. Zapalające. No, w końcu po coś się te szmaty zbierało. Puh, dobra. Zapalające możemy odzyskać. Ty, kurde. O, przeładowaj, Stefan! No jak? Żem zapomniał. Zróbmy jeszcze tą dobrą apteczkę. Apteczkę? Lek bardziej. I załóżmy na siebie jakiś pancerz, co? Mhm. Zostały same paskudne. Okej. A jakbyśmy go wprowadzili do wioski? Okej. Ty, udało się! Jakbym strzelał w głowę? Won, won. Puścił! Druga faza bossa, jak nic. Dobra, wziął jeszcze raz. Znowu będzie szybko do nas bieg. Na górę! Na górę! Teraz rzuca w nas kamieniami. Dobra, uciekajmy, uciekajmy, tak slalomem mniej więcej! Ja pierdzielę. Ale dobra.
No, już pewnie wiecie, dlaczego żem poległ? Nie! Akurat teraz? No. Fajne, fajne, dobrze, dobrze. Lepsze niż Green Hell na pewno. I co teraz? No. Timmy nagle się obudził.
Dad! You made it. You're okay. Oh God, they're coming.
A? O kurde.
They're getting closer. We have to leave. Quick, get in. What is that?
No, zebraliśmy wszystkie 5, ale jeszcze brakuje jednego.
Don't go near it. Don't. It's drawing you back in.
A więc to teraz!
Don't touch it. It wants you to stay.
Don't touch it?
Don't listen to it. We have to go.
Nie mów, że to idzie. Każe mi iść.
We have to go right now. Don't. Don't! You're on your own.
Aha, zostaliśmy w takim razie na wyspie. Spoko. Niech będzie. To może być ciekawe. Dobra, czyli podjęliśmy wybór. Niech będzie. Taki mniej więcej był plan. Witam. Żegnam. Czy został ten wielki bebok gdzieś tutaj? Myśmy, pamiętam, poszli z nim tam gdzieś w góry. Wiecie, chodzi mi o jakieś paskudne pancerze, ktoś, coś, jakoś, tak dalej. Skoro zostało to, co on wyżygał, to on może też. Tu na stówę był. Tak. Nie mam. Cóż. Co będzie tam, to wiemy się w następnym odcinku. Więc to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do końca i bye!